Dzisiaj się spotyka zarząd Nowoczesnej. Będziemy dyskutować na ten temat, czy nie przygotować uchwały o samorozwiązaniu Sejmu. Zdajemy sobie sprawę, że to jest gest o charakterze tylko politycznym, dlatego że żeby rozwiązać Sejm, musi być większość dwóch trzecich, czyli musieliby zagłosować również posłowie PiS. Ale być może powinni rozważyć to w sytuacji, w której e, mają kłopot z tym, żeby mieć legalnie roz-, e, uchwalony budżet. Po drugie, być może poprosimy Polaków o to, żeby jedenastego przyszli pod Sejm i żeby pokazali wsparcie dla naszego protestu. Bo my otrzymujemy bardzo dużo w tej chwili takich wyrazów wsparcia. Bardzo dużo informacji na Messengerze, na Facebooku, na Twitterze, przez maile, ale również ludzi, którzy przychodzą tam, po prostu przychodzą, żeby nas wesprzeć. I czujemy, że my jesteśmy jakby ich reprezentantami tam w tym Sejmie i dlatego nie możemy ustąpić, dlatego nie możemy w tej chwili po prostu wyjść na e, poprzednio święta, a teraz na przykład Sylwestra. Dlatego, że bardzo często się mówi o tym, wie pan, polityk nie jest ulubionym e, zawodem e, większości Polaków, a poseł to już całkiem. Natomiast to nie jest tylko zawód, to jest pewne jednak zobowiązanie w stosunku do wyborców. I my czujemy, że przez to zobowiązanie my w tej chwili musimy być na tej sali sejmowej.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.